A w pozycji pierwszej jest według alfabetycznie Matuszek Jarosław, w pozycji drugiej Zawierta Edward. To co, Pani Przewodnicząca, możemy uznawać?
Oczywiście tak.
Po przeliczeniu kart do głosowania poszczególni kandydaci otrzymali głosy. Matuszek Jarosław pięćdziesiąt dwa głosy, Zawierta Edward trzydzieści trzy. Komisja, Komisja, Komisja skrutacyjna stwierdziła, że większością głosów sołtysem został wybrany Matuszek Jarosław, przy czym gratuluję Moniczko i podpis członków Remigiusz Wspólny, Okoń i Mieszała.
No, na pewno chcielibyśmy na Grądach y, założyć lampy, bo cały czas o to prosimy i ani poprzedniemu sołtysowi, ani teraz obecnemu, który był, nie udało się tego. Y, chcielibyśmy dokończyć y, budowę drogi. Y, na pewno będziemy walczyć o to, żeby ta droga, która jest zrobiona y, i u nas na Grądach, i po tych wszystkich małych wioskach, żeby przekorytować te drogi przy lasach, bo bardzo korzenie niszczą, wszystkie to jest bardzo cienko asfaltu i te drogi niedługo nam się zwiną, bo śmieciarki wszystko niszczą z dużym ciężarem.
To na pewno będzie zadanie i będę o to walczył.
Ale to też nie Grądy, ale też między innymi Węglewice, rozumiem.
Yy, tak, Węglewice i wszystkie inne wioski, bo te asfalty, które są zrobione, są wyłożone pieniądze na to bardzo duże, a te asfalty, jak widzimy, bardzo szybko się niszczą i korzenie je bardzo niszczą. A to wystarczy tylko przekorytować, odciąć korzenie od asfaltu. Yy, no i zobaczymy, co dalej. Będziemy próbować to, co ludzie będą podsuwać, także o co będą prosić. Może coś się uda więcej jeszcze załatwić.